Witajcie! Jakiś czas temu w jednym ze sklepów w naszej okolicy natrafiłem w końcu na rocznicowe zestawy LEGO Star Wars. Owa hiperpopularna seria kończy w tym roku 20 lat, aż się nie chce wierzyć. Z tej okazji LEGO wypuściło kilka zestawów nawiązujących bezpośrednio do popularnych setów sprzed lat, swoiste remake'i. I taki jeden remake chcę wam dzisiaj zaprezentować. Przed wami 75262 Imperial Dropship. Oryginalny statek o tej nazwie został wydany w 2008 roku pod numerem 7667. Liczył 65 części i zawierał 4 minifigurki, 3 szturmowców oraz występującego jedynie w dwóch zestawach Shadow Troopera jako pilota transportowca. Secik był jednym z pierwszych oryginalnych projektów LEGO Star Wars. Dropship nie pojawił się bowiem w żadnym z gwiezdnowojennych filmów ani animacji. Jego popularność wynikała z dużej ilości cieszących się zamiłowaniem dzieciaków figurek imperialnych żołdaków. Dwa takie zestawy zaopatrywały już w niezły oddział. Nie dziwię się, że został wybrany jako mniejszy zestaw do zremakeowania. Nowa wersja na dwudziestolecie zawiera o 40 części więcej, choć wciąż jest to kompaktowych rozmiarów pojazd. Nie jest to jednak do końca tradycyjny Battle Pack, pudełko jest nieco większe i zawiera bonusową figurkę, ale o tym za chwil kilka. Na początek pojazd. Jest to wyraźny update oryginału, stworzony z użyciem nowych części, ale bardzo wyraźnie oddający ducha poprzednika. Kształt jest bardzo podobny, cała konstrukcja kadłuba wykorzystuje niemal identyczne rozwiązania, choć niektóre detale zmieniono, jak owiewkę czy kształt bocznych skrzydełek. Niebieski z oryginału zastąpił granatowy, kolorystyka oryginału nawiązywała do pierwszych legowych modeli TIE Fighterów, które były właśnie czarno-niebieskie. Zmiana koloru mi się nawet podoba, dzięki ciemniejszemu odcieniowi model wygląda poważniej. Są tu 4 porty do przypięcia broni naszych szturmowców, insygnia Imperium to niestety naklejki, szkoda, w oryginale były nadrukowane. Ta nieco ażurowa konstrukcja zdaje się wyglądać lepiej z żołnierzami na pokładzie. Tak jak w 7667 Shadow Trooper ląduje za sterami, a szturmowcy do przedziału transportowego. O ile ci z przodu zdają się jeszcze podróżować komfortowo, to współczuję temu z tyłu, bo jakoś tak nie widać, żeby miał się czego trzymać, gdy pojazd nabierze prędkości. Przewiduję tu marmoladę ze szturmowca. Pojazd ma taką samą funkcjonalność co jego starszy brat. Praktycznie identyczny mechanizm podnosi skrzydła, zwalniając blokadę sekcji transportowej. W efekcie platformy ze szturmowcami można odłączyć. Pilot leci po kolejny oddział, a szturmowcy wkraczają do bitwy. A oto i nasi najbardziej precyzyjni strzelcy w galaktyce w towarzystwie Shadow Troopera. Wszyscy mają oczywiście jednakowy wyraz skrzywionej twarzy, która chyba na wieki wieków przylgnie już do szturmowców, klonów i innych anonimowych żołnierzy. Szturmowcy dostali w tym roku update dość kontrowersyjny, o ile nadruki z przodu i z tyłu nie różnią się specjalnie od poprzedniej wersji, właściwie pomijając drobne detale ciężko je rozróżnić na pierwszy rzut oka, to sprawa komplikuje się przy hełmach. W tym roku zremoldowano hełmy szturmowców. Dla porównania pokażę tutaj starszą wersję. Nowe kaski mają większe Oczy, trochę podniesione czoło i inaczej wymodelowany podbródek. Zdaniem niektórych są brzydkie i prawdę mówiąc sam tak na początku twierdziłem. Jednak po zrobieniu researchu trudno mi na chwilę obecną stwierdzić, która wersja jest bardziej wierna firmowemu oryginałowi. Na niektórych ujęciach hełmy szturmiaków wyglądają jak starsze legowe, na innych bardziej jak te nowe. Wyraźna różnica jest też patrząc z profilu. Nowe hełmy są jakby cofnięte przy podbródku. Przyznam, że pomału zaczynam się do nich przyzwyczajać. Dla wielu armii builderów na pewno problemem będzie to, że nowi szturmowcy będą się przez to odcinać od starszych, przez co większe armie no nie będą wyglądać tak spójnie jak kiedyś. Ja, mimo że nie do końca jestem przekonany do tej zmiany, rozumiem ją. LEGO co jakiś czas remolduje starsze formy, bo po prostu muszą to robić. Wydaje mi się również, że od biedy dałoby się tych nowych szturmiaków zmiksować ze starymi, bo jakby na to nie patrzeć, wyposażenie żołnierzy często zmienia się w trakcie służby. Można uznać, że szturmowcy z nowych zestawów otrzymali zupgrade'owane hełmy, a reszta działa jeszcze na starszym sprzęcie. No i git, jakoś to działa. Na pewno w tych nowych podoba mi się wystająca z tyłu czarna uszczelka, dzięki czemu nie widać w nich tak bardzo różowego tyłu głowy. Jak wspomniałem, zestaw zawiera jeszcze jedną figurkę. Żeby podkreślić wyjątkowy charakter rocznicowych setów, zawarto w nich po jednym minifigu będącym wznowieniem jakiegoś charakterystycznego ludzika z pierwszych lat trwania serii. W tym zestawie taką figurką jest Han Solo, wznowienie oryginału z 2000 roku, gdzie taki Han pojawił się w pierwszym modelu Sokoła Millennium. Po tych 20 latach, kiedy zdążyliśmy się przyzwyczaić do naturalnego odcienia skóry minifigów z licencjonowanych zestawów, aż trudno uwierzyć, że pierwsze ludziki Star Wars miały poczciwe żółte mordki. Każda z tych oldschoolowych figurek ma dedykowaną podstawkę złożoną z kilku elementów. Po zebraniu całej kolekcji pięciu postaci można spiąć ich podstawki zawartymi w zestawie płytkami. Sam Han uśmiecha się swoim zawadiackim uśmiechem sprzed lat, oczywiście żółta mordka, brak blików w oczkach, pełen old school. Tak samo fryzura, choć oczywiście w kolorze reddish brown, a nie brown. Zdumiewające, jak długo ta najbardziej podstawowa legowa fryzurka była przypisana właśnie Hanowi, mimo że no niespecjalnie do niego pasuje. Nadruki na ciele, no takie same jak na ludziku sprzed lat, z wyjątkiem napisu na plecach informującego o dwudziestoleciu serii. W łapce staroszkolna broń zrobiona z megafonu. Te rocznicowe ludziki są fajnym kolekcjonerskim dodatkiem, aczkolwiek z drugiej strony z uwagi na archaizm projektu i ten rzucający się w oczy napis na plecach, no nie mają one specjalnie zastosowania innego niż stanie na półce jako coś wyjątkowego. Poleciłbym ten zestawik wszystkim imperialnym army builderom, którym nie przeszkadzają nowe hełmy szturmowców, a także tym fanom serii, którzy po prostu gorąco chcą wyrwać coś z tej rocznicowej fali, ale mogą sobie pozwolić jedynie na coś mniejszego. I to by było na tyle w temacie. Dziękuję za uwagę, zachęcam do komentowania, oczekujcie wkrótce kolejnych materiałów. Do usłyszenia.